Tutaj była bieda, taka jak w Polsce, albo nawet i większa. Pyszna woda, prosto z Singapuru. Z paszczy lwa.
Singapore is good. Marina Bay is
Mamy mały problem, bo mamy busa ósma czterdzieści pięć, jest ósma pięć, a okazało się, że jesteśmy na złym dworcu.
Witam się z wami, moi drodzy, drugiego dnia w Singapurze. Idziemy właśnie na jedzonko, na street food. Godzina jedenasta czterdzieści pięć, także czas mamy taki trochę średni. No ale tak się wyrobiliśmy, wczoraj późno wróciliśmy, dzień też był intensywny, musieliśmy trochę odespać. I idziemy na food court, ale dzisiaj trochę inny niż ten wczoraj. Aha, i zapomniałem powiedzieć, bo sprawdziłem wczoraj tę cenę tego hotelu, tego wiecie, pięciogwiazdkowego, gdzie byliśmy na tym viewpoincie, tam na samej górze. I cena za jedną noc to jest tysiąc sto dolarów singapurskich, czyli w przeliczeniu na Polskę to jest dokładnie trzy tysiące trzysta. No czyli łatwo sobie można policzyć, że trzy noce w tym hotelu będą was kosztować dziesięć tysięcy złotych. Także dosyć sporo. A tylko pamiętajcie, że to nie jest zwykły hotel. Przez wielu ten hotel jest uznawany za najlepszy hotel w całej Azji. I patrzcie, jesteśmy w samym centrum Chinatown. Jest dzisiaj poniedziałek, całkiem inny obraz niż jeszcze wczoraj w niedzielę, w weekend. Pusto, nie ma prawie ludzi. Cicho. My sobie idziemy tutaj na jedzonko i patrzcie, wokół same biurowce. I ile ludzi dzisiaj. Wszyscy w pracy. Jest całkiem inny klimat jednak niż wczoraj. Wczoraj było puściutko. A dzisiaj pełno ludzi. I jest dwunasta, to obstawiam, że tutaj też będzie pełno osób w środku. Idziemy, wchodzimy. My dostaliśmy jedzonko, patrzcie, ile tutaj jest ludzi. W ogóle znalezienie tutaj miejsca jest bardzo trudne, bo jak ktoś wstaje, to od razu ktoś siada. I no musiałem trochę czaić na to miejsce. Zamówiliśmy takie jedzonko. Takie trochę bardziej obiadowe. Po soczku. I Faustyna ma w sumie to samo co ja. Na całość sześćdziesiąt złotych, tak plus minus, czyli trzy dyszki za osobę. Całkiem spoko cena. No tutaj bardzo dużo osób przychodzi z tych wszystkich budynków wokół tutaj na jedzenie. Są też oczywiście takie, wiecie, knajpy w tych budynkach, tych wysokich, no ale po prostu tutaj jest znacznie taniej i dużo osób tutaj przychodzi, no i sobie jedzą lunche. My kończymy obiadek, ale w sumie rzuca się jeszcze jedna rzecz, że tutaj jest mega czysto. Nie ma żadnych okruchów na ziemi, żadnych, nie wiem, jakichś plastików, śmieci się nie walają, jakieś resztki jedzenia, jest naprawdę mega czysto. Na, te, na taką ilość osób nie do pomyślenia nigdzie w Europie.
Tak, jest też taka tutaj zasada, że każdy musi odnosić swój talerz po sobie w specjalne miejsce i nie wolno zostawiać. To jest bardzo fajne to jest.
I w ogóle ta hala, w której dzisiaj jesteśmy, jest naprawdę bardzo ładna. Tutaj jest dużo takich jakby ozdób przy suficie. Zobaczcie.
Rzecz, do której na pewno mogę się przyczepić w Singapurze, to jednak wydaje mi się, że tutaj musi być naprawdę duży wyścig szczurów. Teraz jak sobie chodzimy tą, tą dzielnicą, wiecie, gdzie są te wszystkie wysokie budowle, w ogóle tutaj to są mieszkania. Ludzie sobie normalnie pranie wieszają. Zastanawiam się cena, jaka musi tam być, ale pewnie przepotężna. No ale wracając do tematu, to jednak ludzie tutaj wyglądają wszyscy tak samo. Mężczyźni są ubrani w, wiecie, spodnie takie jeansowe, często eleganckie i koszula, najczęściej biała. Kobiety podobnie, albo czasami mają sukienki. I wiecie, no wszyscy wyglądają tak samo, wszyscy, wszyscy pędzą pewnie.
Znaczy nie tak samo, po prostu elegancko bym powiedziała.
No jest tu dress code, nie? Po prostu taki duży i, i wszyscy gonią tam i z powrotem. I pewnie praca, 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 non stop. Słuchajcie, kawka w cenie obiadu musiała wlecieć, no bo jak to inaczej? Kto bogatemu zabroni? Dobra, jednak cofam swoje słowa, bo to nie było takie drogie. Kupiliśmy tą największą kawę w Starbucksie i wydaliśmy niecałe dziewięć dolarów singapurskich, czyli w przeliczeniu na polskie jakieś dwadzieścia sześć złotych, co wydaje mi się, nie, nie chodzę za często do Starbucksa w Polsce, ale chyba tyle co w Polsce, albo przynajmniej podobne ceny. W Polsce wydaje mi się, że są jakieś w przedziale dwadzieścia trzydzieści złotych za tą największą kawę, tutaj dwadzieścia sześć, co w proporcji do zarobków singapurskich jest znacznie lepszą opcją tutaj w Singapurze niż w Polsce, więc wcale nie tak drogo. A, i tutaj taka jeszcze jedna ciekawostka, że słabe światło jest trochę, o, to to jest lepsze. Idziemy, odeszliśmy dosłownie, o, tam są te wysokie budynki. Odeszliśmy kawałeczek, jest taka ulica z samymi barami po lewej, po prawej, bardzo niska zabudowa. Fajnie. Są praktycznie wszystkie pozamykane, ale pewnie to po prostu tutaj w nocy się otwiera, no i ludzie sobie tutaj imprezują w tej dzielnicy. O, tam jest coś otwarte, ale to pewnie ludzie na obiedzie sobie siedzą.
Ten budynek za mną to Muzeum Narodowe Singapuru, do którego za moment się udamy. Jestem ciekawa bardzo, jak to będzie wyglądało, ponieważ no, wszystko tu jest takie nowoczesne, co podkreślamy na każdym kroku, więc jestem ciekawa, jak to muzeum będzie wyglądać w środku. Czy będzie takie właśnie interaktywne, czy może jednak takie typowe, co, co by mnie w sumie zaskoczyło tutaj.
I co ciekawe, tak jak mówiliśmy wcześniej, jest tutaj ta mieszanka kultur, ale język, który najczęściej słyszymy, taki zagraniczny, który kojarzymy, to język niemiecki i polski, więc ciekawe, dużo Polaków tutaj jest, nie wiem, czy mieszkają też tutaj, czy głównie turyści. Z zewnątrz ten budynek prezentuje się naprawdę ładnie, taki klasyczny, ale zadbany.
Patrzcie, jesteśmy w takim sobie tutaj miejscu i tutaj mamy automacik z świeżym sokiem wyciskanym prosto z tych tutaj pomarańczków i nam się właśnie ładuje. Za chwilę będziemy sobie pili. Dwa dolary singapurskie za taką przyjemność, czyli sześć złotych. Zobaczymy, jakie to duże. Ale chyba nie jakieś drogie. W Biedronce chyba są w podobnych cenach albo nawet droższe. A obok taki zwykły automacik.
Test soczku.
Smacznego. Jakbym jadł pomarańcze. Dobra.
Wyszliśmy z tego muzeum i przeszliśmy kawałek i jesteśmy w takim parku. Myśleliśmy w ogóle, że tutaj jest stawek, ale okazuje się, że jest ogrodzony jakimś murem, więc trochę śmiesznie. No a teraz się husiamy po tak, na takiej huśtawce. <laughs> Wyglądasz, jakbyś już czarną magię odprawiał. <laughs> Powiedz coś.
Spałem, czemu mnie wybudziłaś?
A co do samego muzeum, no to nie odbiegało w sumie wcale od takich nowszych europejskich muzeów, nawet takich, które mamy w Polsce. Fajne było, fajnie zrobione, no ale nie było jakieś takie po prostu odstające. I to, na co zwróciliśmy szczególną uwagę, to tutaj w Singapurze nie zdarzyło nam się, żeby jakaś toaleta była płatna. Wszystkie publiczne toalety są bezpłatne, są w różnych, e, no są często właśnie i są naprawdę w pięknym stanie, więc jesteśmy tutaj pozytywnie zaskoczeni. Na przykład taka toaleta, nie wiem, w parku jest tutaj w lepszym stanie niż nieraz na dworcu w Polsce.
Trzy słowa ode mnie jeszcze na temat tego komentarza co do tego muzeum, w którym byliśmy. Muzeum bardzo fajne, takie normalne bym powiedział. Ładna wystawa, pokazana cała historia Singapuru. Ja się tam nie czuję historykiem, ale tak w uproszczeniu historia Singapuru polegała na tym, że była to kolonia brytyjska, następnie została podbita przez Japonię podczas drugiej wojny światowej, potem Japonia została pokonana, wróciła tutaj Wielka Brytania, ale były już na tyle mocne nastroje tutaj niepodległościowe, że no była po prostu niepodległość razem z Malezją i następnie chyba dziesięć albo dwadzieścia lat później Singapur się odłączył od Malezji i jest jakby osobnym bytem, całkowicie osobnym krajem. I co zwróciło moją uwagę w tym muzeum, to to, że było podkreślone bardzo, bardzo była podkreślona etyka pracy, jak tutaj było biednie pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat temu, tutaj była bieda taka jak w Polsce, albo nawet i większa.
I ten naród potrafił z niej wyjść i teraz są jednym z najbogatszych państw na całym świecie, jeżeli nawet nie najbogatszym. To miejsce tutaj jest tak mega rozwinięte, że to się w głowie nie mieści. Po prostu jest czysto, bogato, jest naprawdę świetnie. I podobało mi się to w tym muzeum, że ta etyka pracy była tutaj tak mocno podkreślona i to widać tutaj po tych Singapurczykach, że oni naprawdę pracują i naprawdę dbają o to, co mają. W porównaniu do Europy na przykład, to kurde, muszę naprawdę powiedzieć źle na temat Europy, bo Europa była najbogatszym miejscem na świecie, a teraz mam wrażenie, że te miasta, szczególnie na zachodzie Europy, wyglądają normalnie jak jakieś upadłe miasta. Syf, brud, przestępczość, bezdomność. Tutaj żadnego bezdomnego nie widzieliśmy, nikt nie żebrał o pieniądze. To jest po prostu inna rzeczywistość. Inna totalnie rzeczywistość. Żeby nie było tak kolorowo, to w Singapurze naprawdę są czasami olbrzymie kary za niewykonywanie niektórych rzeczy. Na przykład w miejscach, w których byliśmy, za nieposprzątanie po sobie pięćset dolarów mandatu. Za jedzenie w miejscach, w których nie wolno jeść, trzysta dolarów mandatu. Za picie, za wprowadzanie psów tam, gdzie nie wolno, tak samo mandaty po trzysta, po czterysta dolarów. Za korupcję, jeżeli po-, polityk, yy, jeżeli, wiecie, będzie jakiś skorumpowany polityk, weźmie jakąś łapówkę, kara śmierci. Także tutaj są naprawdę też potężne kary, ale dzięki temu społeczeństwo jest rozwinięte niesamowicie. Parę lat temu była, była bardzo głośna sprawa, że jeden gość z Australii zostały znalezione przy nim jakieś narkotyki, heroina, kokaina, nie wiem, nie znam się. I został, został, yy, dostał karę śmierci. Nawet w tej sprawie premier Australii tutaj próbował interweniować, żeby zwolnić tego obywatela i nie wykonywać na nim kary śmierci. I nie udało się. Została wykonana kara śmierci, nawet była spina pomiędzy australijskim a singapurskim rządem, ale kara została wykonana. Obczajcie, jakie potężne drzewo. Ciekawe, czy naturalnie rośnie, pewnie nie. Fajnie to się prezentuje z tymi widokami tam, tych wszystkich wieżowców. Faustynka znalazła swoje miejsce obiecane w hamaczku. Zamknij się jak w kokonie.
Never.
No i kolejne ikoniczne miejsce Singapuru. Lew plujący wodą. Cała masa osób, wszyscy sobie robią fotki. Na tle wieżowców, a tam ten hotel za trzy tysiące trzysta złotych za noc.
Pyszna woda, prosto z Singapuru. Z paszczy lwa. Ogólnie to spoko miejscówka, taka bardzo dużo turystów, wiecie, to taka, taki wizytówka Singapuru, ale z drugiej strony tak trochę też bez szału, no nie? Tutaj nie ma nic do roboty poza sobie zrobieniem właśnie zdjęcia, nagraniem jakiegoś krótkiego filmiku, a i tak cała masa ludzi przychodzi. Nie chcę nawet myśleć, co było wczoraj w weekend, bo pewnie razy dwa albo razy trzy yy, osób, no. Fajnie. I fajne widoczki, patrzcie. Tamten hotel, a tutaj ten lew. A tam miasto. I jakieś sklepiki, można sobie coś zjeść, ale nawet nie patrzymy na ceny, bo są bardzo wysokie. Zbieramy się zaraz właśnie i idziemy sobie na ten street food, na którym byliśmy dzisiaj rano. Patrzcie co, tam się znaleźli odważni, którzy przyszli na sesję ślubną tutaj, pod ten pomnik, z całą masą osób. Naprawdę dosyć hardkorowa sesja, powiem szczerze. Ale z drugiej strony fajnie, no fajnie mieć w takim ikonicznym miejscu, tylko no dużo pracy jednak, bo cały czas ludzie im wchodzą tam, widzę, i nie jest łatwo. A też takich nie chcę nagrywać w sumie.
Tego.
Dobra, patrzcie, jest taka sytuacja, że podeszły do nas. Where are you from? From Korea?
Korea.
And what are you doing here in Singapore?
English can.
A, okej, czyli są na czymś chyba w rodzaju Erasmusa, czy coś w tym stylu. I tutaj zrobili z nami krótkie interview. Fajne dziewczyny. You can say something. Okay, thank you.
Oh, Singapore is good. Marina Bay is place. Good.
<laughs> Okay, thank you. See you.
Thank you for giving your time.
No worries.
Have a great day.
<laughs> Taki obiadzik. Tutaj mamy indyjskie jedzonko razem z chlebkiem. Faustyna to samo, plus dwa soczki. Łącznie zapłaciliśmy jakieś siedemdziesiąt pięć złotych. Także myślę, że kurde, no ceny podobne jak w Polsce. W Polsce też byśmy podobnie zapłacili. Także w Singapurze naprawdę opłaca się jeść na tych street foodach, bo jest znacznie taniej niż w takich zwykłych knajpach. Pozdrawiamy z ławeczki w Garden Rhapsody, gdzie czekamy sobie na koncert. On ma za jakieś dwadzieścia minut. Wczoraj byliśmy na dwóch, tak się nam spodobało, że dzisiaj znowu przyszliśmy, ale dzisiaj prawdopodobnie tylko będziemy.
Chciał nas podeptać.
Pan, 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 na, pan prawie pomylił nasze głowy z piłką i chciał na, nas kopnąć. No, a dzisiaj chyba tylko na jednym będziemy i się zbieramy do mieszkania, bo jutro niestety kończymy naszą singapurską wyprawę.
Doors are closing.
No i tak wygląda metro. Wagony są czyste, fajne, schludne. Jest spoko. Byliśmy na występie, ale niestety się okazało, że dzisiaj to jest ten sam występ co wczoraj i pewnie ten sam co przedwczoraj. Wygląda na to, że te występy są codziennie takie same i pewnie co jakiś czas się zmieniają. No trudno, ale i tak było spoko. Ten występ naprawdę trzyma poziom i jest za darmo. Także jeżeli jesteście w Singapurze, to na sto procent tam musicie być.
Mamy kolejny dzień. Dzisiaj kończymy naszą singapurską podróż i jedziemy do Malaki, do Malezji yy, autobusem. Także zaczynamy kolejną przygodę, ale w tym momencie mamy mały problem, bo mamy busa ósma czterdzieści pięć, jest ósma pięć, a okazało się, że jesteśmy na złym dworcu. Yy, także mam nadzieję, że zdążymy. Lecimy szybko i damy znać.
Chyba się udało, chyba dotarliśmy na miejsce i widzimy chyba nasz autobus, także czekamy, za chwilę odjazd i żegnamy się z Singapurem. To były dwa bardzo intensywne dni. Mam nadzieję, że pokazaliśmy całkiem fajny, z fajnej strony to miasto, państwo i dobrze się bawiliście. My teraz śmigamy do Malezji i zapraszamy też Was na kolejne przygody właśnie z tego kraju. Dzięki za oglądanie i nara. Gdzie?